Na koniec, skoro wywoła, wywoływałem godzinę dla Polski, to bardzo krótko proszę.
poparcia. Naprawdę mnóstwo.
Krótkie pytanie, krótka odpowiedź.
A więc Ryszard Tomczyk, Godzina dla Polski. Panie profesorze, wracając do tematu listu otwartego do ojca Rydzyka. Dwa krótkie pytania. Po pierwsze, jak jedno, ale w sekundę.
Jedno. Jedno.
Jedno pytanie, jaki pan miał interes i co panem kierowało, żeby ubabrać w problemy współczesnej polityki tak szlachetny czyn, jakim było ukrywanie Żydów przez polskie rodziny w czasie okupacji i czemu panu zależało na tym, żeby w tym liście otwartym specjalny nacisk nawrzeć na to, że największym zagrożeniem dla Żydów w trakcie okupacji byli właśnie Polacy według pana, którzy mieli donosić na Żydów, którzy się ukrywali. Czemu pan chciał jakby rozdrapać te rany w tym momencie? Co panem kierowało?
To nie ja upolityczniłem e, e, tą sprawę, tylko, tylko Tadeusz Rydzyk swoim prowokacyjnym zachowaniem. E, oczywiście, że e, te środowiska nie są w stanie stanąć w prawdzie tego, jak wyglądało ukrywanie Żydów, dlaczego było bohaterskie. Ja państwu powiem jedno zdanie. Ono było bohaterskie, strasznie ryzykowne, dlatego że ludzie się potwornie bali i mieli powody się bać, że sąsiedzi doniosą. I taki jest na ogół scenariusz tych śmierci, e, które upamiętniać chciał Rydzyk.
Panie profesorze, pan często pisze, pan często pisze o antysemityzmie i często pan pisze też o antypolonizmie, więc ja od, odsyłam wszystkich.
Jeszcze czasami. Tak.
Musimy kończyć dziś.